Serio traktuję to, co mówiłem, że sprawy, w których obie strony składają zgodne wnioski, powinny trwać 30 sekund przed sądem i cały ten sztafaż czytaniem po 10 razy tych wszystkich formułek jest po prostu całkowicie zbędny. Ja bym chciał, żeby tego typu sprawy odbywały się bardzo szybko i sprawnie.
Ostatnio dużo mówi się o debacie kandydatów. Jak pan myśli, kiedy powinna się odbyć ta debata, w jakiej formule?
Myślę, że powinno być kilka debat. Trzeba to stado kandydatów podzielić na mniejsze trzódki. Ważna jest waga argumentów, nie ilość głosów, tylko waga argumentów. I ja myślę, że moi kontrkandydaci się boją dyskusji ze mną, ponieważ my mamy argumenty, a oni mają slogany typu będziemy dbali o to, żeby Polska była wielka, dbamy po to, żeby Polska była sprawiedliwa. No, slogany, slogany i slogany. Natomiast ja mówię o konkretach. Kampania oczywiście jest pod hasłem wolność i praworządność, bo o to będziemy dbali. I o to chodzi, żeby ludzie zrozumieli, że to jest tak jak z lokomotywą, że do tego, żeby lokomotywa jeździła, potrzebna jest absolutna wolność cząsteczek pary, że nikt nie ingeruje, one latają po tym kotle, ale potrzebne jest to prawo również, nie tylko wolność, ale i prawo, żeby ta energia nie leciała w próżnię. Czyli potrzebne jest i prawo, i wolność. I praworządność, i wolność, i tego to nie wszyscy rozumieją. Bardzo wielu myśli praworządność, tak, to po co jeszcze wolność, prawda? Albo odwrotnie, wolność, wolność, ale po co jeszcze te ramy prawne? Otóż my jesteśmy tą partią, która mówi, że musi być i wolność, i silne ramy prawne. I po to startuję w tych wyborach. Po to, żeby ludzie zrozumieli, że państwo nie może dać, nie zabrawszy jeszcze więcej. Czyli jeżeli którykolwiek polityk, a wszyscy politycy poza mną, obiecują, że coś dadzą, to proszę zrozumieć, każdy polityk, który mówi, że da 100 złotych, mówi jednocześnie, że zabierze 140. Nie może być inaczej, to jest tak jak człowiek, który mówi, że pokazuje reszkę, to mówi, że musi być na horyzoncie i orzeł. Nie ma rady. Jeżeli mówi, że da 100 złotych, to znaczy, że zabierze 140, bo musi zatrudnić urzędnika, który zabiera i urzędnika, który rozdaje. Czyli na pewno da mniej niż zabrał. Dlatego my chcemy nie dawać ludziom. I wszystkich polityków, którzy obiecują, że dają, odsyłam do Grecji. Tam dawali. Jeżeli socjalista jeszcze jakiś spróbuje się tutaj pojawić i mówi, że tutaj trzeba budować socjalizm, prawa pracy, to do Grecji faceta, a jeszcze lepiej od razu do Hadesu.